Cześć wszystkim, tutaj ja. Witam Was na tym kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją kolekcję koników Filly. Um, y, teraz będzie seria z skrzydeł. Niektóre, są, niektóre koniki są w opłakanym stanie, więc bardzo Was przepraszam. No więc zaczynajmy. Pierwszym kucykiem to jest ten kucyk i od razu Was informuję, ja gdzieś podziałam wszystkie karty praktycznie i nie pamiętam ich imion, prawie w ogóle nie pamiętam ich imion. Niektóre to tam pamiętam, ale... O, jeszcze jedna sprawa, przepraszam Was za mój głos, po, po prostu jestem chora. No, więc to jest taki kucyk. Um, następnym kucykiem z tej serii jest ten, to jest Sara, jej pamiętam imię. Yy, no, ma ona takie ładne skrzydełka i ma taki yy, krysztalik. Bardzo Was przepraszam za odgłosy w tle, no ale... Następny to jest taki kucyk. Niezbyt pamiętam, jak miała na imię, ale chyba Alicja czy coś. Nie wiem, ale chyba tak. Następnym kucykiem to jest ten kucyk. Ym, też również nie pamiętam, jak miał na imię, ale to jest chłopak, tamte to były dziewczyny. No, oprócz chyba tego, ponieważ to był chyba chłopak, ale nie jestem pewna. Zaraz zobaczymy do gazetki tej. No więc tak się prezentuje. Teraz z innej serii, z serii listków, że tak powiem. To jest mój kucyk. Miałam jeszcze jedną powtórkę, ale oddałam mojej koleżance, ponieważ bardzo chciała. Niestety zagubiła go. Nie pamiętam imienia, ale wydaje mi się, że jest bardzo ładna. Może stać tak lub tak, jak wolicie. Następnym kucykiem to jest taki kucyk. Niestety również zapomniałam, jak się nazywa. Wiem w ogóle. Jestem bardzo głupia, że, że nie patrzyłam na te karty w ogóle, tylko gdzieś dawałam w różne miejsca i potem zapomniałam, gdzie one są. No przykro mi, ale mam, mam gazetkę, więc potem zobaczymy, jak mają na imię. Następnym ko- ko- kucykiem jest taki w złym stanie, ponieważ ja ją dostałam, jak miałam sześć lat i miałam takie coś, że chciałam się pobawić w salon, fryz- y, salon piękności i no wiecie, malowałam tu wszystko i w ogóle. No. I to jest Lisa, bo pamiętam jej imię.
Następny kucyk to jest już z zestawu z domkiem konewką. Ona w ręce trzymała konewkę, którą zaraz Wam pokażę. Oto tak jak się prezentuje z konewką. Niestety mi się oderwała i można ją łatwo odczepić, ale raczej mam ją założoną, ponieważ brzydko wygląda z dziurą. No, tak się prezentuje i tak jak mówiłam, była z domkiem, konewką oraz z dodatkami. Następnym kucykiem to jest kucyk Królowa. Również jest w złym stanie. Yy, tak, yy, jest w złym stanie. Wygląda tak jak widzicie, ma oderwane skrzydła, jest pobrudzona i w ogóle. Dostałam ją na szóste urodziny jej. No i tak się stało. No. Następnym kucykiem to jest kucyk z serii jasnoróżowych, serduszek. Ją też dostałam, jak miałam sześć lat o, i wtedy, no jak już mówiłam, bawiłam się w salon fryzjerski, więc jest w złym stanie. Ale większość moich kucyków jest w dobrym stanie. No tylko tak. Następnym kucykiem to jest również z zestawu. Jest takim kucykiem. Jest z zestawu, miał tutaj pędzelek chyba i on malował, ten kucyk malował coś. No, mam jeden, jedną rzecz, tak jakby z tego zestawu, bo resztę zagubiłam. Pokażę Wam ją. A oto taka rzecz, takie paleta z kolorami. No. Następnym kucykiem to jest taki kucyk, również zapomniałam imienia. Jest w dobrym stanie, aczkolwiek nie zawsze chce stać, tak jak teraz. Czasami się wywraca. No. Kolejnym kucykiem jest oto taki kucyk. Um, no, również zapomniałam imienia. Bardzo Was przepraszam za to, no ale cóż. Um, tak się prezentuje. Kolejnym kucykiem to jest, z tej serii to jest taki kucyk. To jest o chyba mm, Miranda, ale nie jestem pewna. Mm, Valentika albo Miranda, coś w tym stylu, albo w ogóle coś innego. Wygląda następująco. No i też jest jednym z moich starszych kucyków, ale na szczęście jej tego nie zrobiłam.
Następnym kucykiem to jest ten i ten kucyk z tego zestawu był wzorowany na tym kucyku. Jak widać. No. Wygląda tak. I ona nie jest z zestawu. Następnym kucykiem, już nie z tej, że tak powiem, serii, jest... O kurczę, pokazałam wam z innej serii kucyka. Pokazałam wam z tej serii kucyka, a on jest z innej serii, on jest z serii żółtych. Przepraszam was. Ale następny z serii żółtych to jest taki. Również zapomniałam, jak ma na imię. Ja jestem straszną gapą ostatnio. No i nie wygląda następująco. Następnym kucykiem jest w opłakanym stanie. No może nie opłakanym, ale złym. On nie ma skrzydeł, mam też powtórkę jego, ale gdzieś mi się zapodziała.